Witam się z Wami w ten zimowy, zimny, mroźny wieczór. Jak widzieliście, u nas już zima w pełni, śnieg pada za oknem, także trzeba się coś, y, czymś rozgrzać. Polecam gorącą herbatkę, coś do przekąszenia, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Dzisiaj najnowszy box od Notino. Numerek czternasty, jak widzicie, na właśnie zimowe wieczory dla dwojga. E, możecie sobie wziąć tak jak ta para popcorn, usiąść wygodnie na sofie i oglądać mój filmik. A od czego zaczniemy? Może Wam najpierw pokażę, co dzisiaj w sklepie dorwałam. Najnowsza gazeta pojawiła się właśnie u nas w kiosku. InStyle Influencer. Zaciekawiłam się tą gazetką, a raczej czasopismem kolorowym, ale spójrzcie, cena, zwariowali, sześć dziewięćdziesiąt euro oczywiście. A co w środku znajdziemy? No, tak jak zwykle, na końcu jakieś podróże, mamy tutaj dodatki, y, jakieś makijaże, fryzury, no i oczywiście moda, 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 czyli y, dla tych, co uwielbiają nowości, trendy w modzie. O, no ciekawe, ciekawe zdjęcia są naprawdę. To gazetka będzie dla nich. No ja się skusiłam na pierwszy numer, chciałam zobaczyć, co to będzie ciekawego. Także jeśli mieszkacie w Niemczech, w Austrii, na pewno do-, dostaniecie tą gazetkę w kiosku. InStyle Influencer. Co jeszcze kupiłam ciekawego? Kalendarz adwentowy, ale do uzupełnienia samemu. I postanowiłam właśnie sobie go zawiesić na ścianie koło choinki i uzupełnić swoimi wymarzonymi, które znajdę w sklepach, kosmetykami. I nie tylko, bo już dzisiaj znalazłam w Bijou Brigitte przepiękny, błyszczący pierścionek, który zakupiłam i gdzieś tutaj do któregoś okienka tego kalendarza adwentowego sobie włożę. Jak również może jakieś próbeczki zapachów właśnie z takiego mini boxa Notino zapachowego. Mamy tutaj pięć próbek zapachów.
Opisane, jak wygląda oryginalny flakon, ale oczywiście znajdują się tu tylko próbki tego zapachu. Także mamy pięć różnych, no ja nie znam ani tego, ani tego. Tak myślę, że sobie może uzupełnię tymi próbkami kalendarz ten właśnie adwentowy i będę poznawać codziennie jakiś nowy zapach i będę go testować. Tu się jeszcze jeden schował. E, takiego boksika możecie zamówić sobie właśnie na stronce Notino w cenie trzydziestu trzech złotych. I jeszcze mam drugi z innymi zapachami. A dzisiejszy boks numer czternaście już przed nami. Otwieramy. Boks pojawił się w środę i oczywiście od razu dałam Wam znać na naszej społeczności, w zakładce społeczność na YouTubie. Także czytałam Wasze komentarze, za które ślicznie dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich, że udało Wam się go dorwać i zakupić mi również o siódmej rano. Zapłaciłam za niego dwadzieścia dziewięć euro i dlatego też produkty, będę Wam podawać ceny produktów również w walucie euro. Podsumujemy sobie, ile będzie wart ten boks na samym końcu, także zapraszam na podsumowanie. Dobrze, już nie będę dużo opowiadać, tylko otwieramy. A tu mamy jeszcze kotka i pieska. Oczywiście karteczka informacyjna. O, jest również i rabat. Próbowałam te rabatowe kody wbijać, oczywiście szybciutko jak zamawiałam, ale nie udało mi się. Nie dostałam dziesięciu, nawet pięciu procent zniżki, także musiałam go zakupić za dwadzieścia dziewięć euro. Tak ładnie to wszystko wygląda. Ja może odwrócę tutaj kamerę troszeczkę i będę układać wszystkie produkty, abyście dobrze widzieli. I zacznę może od tych największych produktów z naszego boksa. Mamy firmę Dove i jest to peeling do ciała dwieście dziewięćdziesiąt pięć mililitrów. Tak to się prezentuje. Czy jest zaklejony? Nie. Zobaczcie, jaki kremowy. Taki blado-różowy kolor. Mm, przyjemny zapach.
Drugi, taki większy produkt. Akurat mi się trafiła świeczka niebieska. Dajcie znać, jaką wy dostaliście, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Takie zatopione, jakby mozaika. Przepiękny. Chyba to będzie morski zapach. Włoska produkcja. O, to mnie zawsze ciekawi właśnie, z jakiego kraju pochodzi dany produkt. Tu na pewno będziemy mieć Niemcy, chociaż pisze, że made in Słowacja. Hmm, to też ciekawe. Drugi produkt mamy świeczkę zapachową. Oczywiście szklane opakowanie. Przepiękne. Dajcie znać, jaki kolorek dostaliście w boksie. Jestem bardzo ciekawa. Kolejny produkt. No już nie ma takich większych, to może zaczynamy od kremu. Bioderm. Krem z retinolem piętnaście mililitrów. Ładny słoiczek. Trzeci produkt. Następnie mamy Aveda firma dwadzieścia pięć mililitrów. I mamy tutaj maseczkę do włosów U S A. O proszę. Następnie mamy pięć mililitrów firma Clinique. I jest to krem nawilżający. O, w takiej tubeczce. A kolejne <laughs> zielone opakowanie. Estée Lauder, proszę, siedem mililitrów. I jest to serum przeciwzmarszczkowe. Najlepsze zostawię na koniec. Kolejny produkt, no tu już się zaczynają zapachy. Mamy tutaj żel pod prysznic, który możemy również umyć włosy, trzydzieści mililitrów. Wymowa angielskiego Burberry Hero, także to jest zapach męski. Także ten boksik dla pań i panów. Także mamy pierwszy produkt dla panów. I może drugi produkt od razu pokażę. Również męski zapach Uomo Valentino Born in Roma. Woda toaletowa piętnaście mililitrów. No super. Prezent dla mojego męża.
A coś dla pań również się znalazło w tym boksie. Mamy tutaj pięć mililitrów. Kłania się teraz francuski Chloe. Mamy zapach Nomady. Tak się to ponoć wymawia. Czyli najnowszy zapach. Zobaczmy, jak flakonik nam się tu prezentuje. O. Kolejny produkt. Mamy olejek do włosów firmy Revlon. pięć mililitrów. Chyba taki właśnie miałam z jakiegoś kalendarza adwentowego niedawno, co otwierałam. Jeszcze coś tutaj jest w naszym boksie. Kryształkowa sól do kąpieli. O, właśnie na wieczór, żeby sobie relaksującą kąpiel zrobić. O, coś, coś fajnego. Fajny taki tematyczny boksik naprawdę. Dajcie znać, jak Wam się podoba, bo ja już jestem tutaj na ostatnim produkcie. Chyba już tu nic się nie znajduje. Czekam na Wasze komentarze. I mamy tutaj w płachcie maseczkę koreańską firmy Korika. To jest nasz ostatni produkt. W boksie znalazło się dwanaście produktów. Dajcie znać, który Wam najbardziej przypadł do gustu. Czy akurat może ten zapach. Jest to woda perfumowana. Ja Was zapraszam już na kalendarz adwentowy. Kolejny będę otwierać, luksusowy. Cena jego to powyżej będzie tysiąca złotych, chyba nawet tysiąc dwieście. Także jeśli jesteście ciekawi, jaki kalendarz pojawi się już w przyszłym tygodniu na naszym kanale, zostawcie subskrypcję, łapeczkę pod tym filmikiem, a ja Wam już życzę miłego, udanego wieczoru. Także do zobaczenia. Cześć!